Witaj. Dziś zajmiemy się czymś, co wielu osobom na początku nauki języka angielskiego sprawia trudność. Rzeczownikami policzalnymi i niepoliczalnymi oraz słowami, które je określają. Co to znaczy? Policzymy, co się da i nauczymy się mówić o rzeczach, których liczyć się nie da. Brzmi ciekawie? To zaczynamy. Najpierw, co to są rzeczowniki policzalne, countable nouns? To takie, które da się policzyć, czyli da się od nich utworzyć liczbę mnogą. Na przykład an apple, two apples. Najczęściej w liczbie mnogiej rzeczowniki te będą miały na końcu s, ale nie zawsze. A tooth, two teeth. O zasadach tworzenia liczby mnogiej opowiadam w tym filmie. Zachęcam do obejrzenia. Rzeczowniki niepoliczalne, uncountable nouns, to te, których nie da się policzyć w prosty sposób. Na przykład milk, mleko, ale two milks, no nie. To samo z cukrem. Nie powiemy three sugars. Coś jednak liczymy. Owszem, w przypadku mleka liczymy kartony, a w przypadku cukru łyżeczki. I już. Zobaczmy teraz, jakich słów używamy z rzeczownikami policzalnymi i niepoliczalnymi. Jeśli rzeczownik jest policzalny i jest pojedynczy, to bez względu na rodzaj zdań zawsze postawimy przed nim a lub an. A, gdy rzeczownik rozpoczyna się od spółgłoski. A dog. Natomiast an, gdy rozpoczyna się od samogłoski, na przykład an elephant. Więcej na temat przedimków znajdziesz tu. Ok, idziemy dalej. Z rzeczownikami policzalnymi w liczbie mnogiej dogs, elephants oraz niepoliczalnymi time, milk używamy zasadniczo tych samych słówek some, any oraz no. To, co je odróżnia od siebie, to rodzaj zdań, w jakich występują. Some prawie zawsze występuje w zdaniach twierdzących i oznacza kilka, I have some friends lub trochę, I have some salt. Any występuje w pytaniach i oznacza jakiś, jakaś, jakieś i tak dalej. Po polsku się to odmienia, po angielsku na szczęście nie. Do you have any ideas? Masz jakieś pomysły? Do you have any cheese? Masz jakiś ser? Any wykorzystujemy też w przeczeniach. I don't have any friends. I don't have any salt. Zauważ, że wraz z any używamy not. Ale przeczenie możemy stworzyć w bardziej ekonomiczny sposób. Not i any zastąpi nam no. I have no friends. I have no salt. Bez względu na to, czy użyjemy not any czy no, znaczenie będzie to samo. Żadnych wcale. Jeszcze malutka uwaga do some. W jego miejscu możemy spotkać a few, jeśli rzeczownik jest policzalny, oraz a little, jeśli jest niepoliczalny. Jak widzisz, bezpieczniej używać some, gdyż jest uniwersalny. Na koniec porozmawiajmy o większych ilościach. A lot of oznacza dużo i występuje zarówno z rzeczownikami policzalnymi, jak i niepoliczalnymi, ale tylko w zdaniach twierdzących. A lot of cats, a lot of food. Many używane jest z rzeczownikami policzalnymi w pytaniach i przeczeniach. Do we have many books? Czy mamy dużo książek?
A jak przed many postawimy how, otrzymamy zwrot how many, czyli ile, dosłownie jak wiele. How many books do we have? Ile mamy książek? I przykład przeczenia. I don't have many friends. Nie mam wielu przyjaciół. To teraz much, które zarezerwowane jest dla rzeczowników niepoliczalnych również w pytaniach i przeczeniach. Do we have much time? Czy mamy dużo czasu? I podobnie jak z many, jeśli przed much postawimy how, to otrzymamy how much, czyli znów jak wiele lub ile. Tyle, że tym razem pytamy o rzeczy niepoliczalne. How much time do we have? Ile mamy czasu? A w przeczeniu I don't drink much coffee. Nie pijam dużo kawy. Ok, to chyba mamy wszystko. Jeśli pojawiłyby się pytania, piszcie w komentarzu. Możecie też podzielić się swoimi przykładami z użyciem zwrotów z dzisiejszej lekcji. Chętnie poczytam. Pamiętajcie też o łapkach w górę, one naprawdę dodają skrzydeł. Na koniec jeden z moich ulubionych cytatów. Bądź zmianą, którą pragniesz ujrzeć w świecie. Powodzenia, kochani. Pa!